Siemaneczko, jestem Bojowy Pingwin. Dziś gramy drugi odcinek Minecraft na modach. Dlaczego tym temy? No to druga próba odcinka, bo tamten odcinek mi się jakiś popsuł. Jak próbowałem, zrobiliśmy ten portal. Zwiedziliśmy dolne piętro zamku. Tamtego, co dostaliśmy. O, trochę stąd rzeczy. Ten enchant, to coś, mamy piesiulka, trochę minerałów. Bo jak się zabije tego szkieleta, na przykład w diaksowej zbroi, dostaje się jednego diaksa. Teraz dokończymy robić ten portal, a później zrobimy portal do nieba, a później... No nie później, może teraz zrobimy prestiżowe budki. Zaraz pokażę jakie. Idealnie obsydianu starczyło. Schowam się lepiej. Były też walki z ogrami. Przegraliśmy. Ale item odzyskaliśmy. O nie, steki. No, mamy dwie różdżki nowe. Pyk. Te dwie, ale jak ich się używa, zabierają żrełko. Ta jest ziemna, ta roślinna. Stawim sobie je tutaj. O! No, jeszcze pokażę wam szybko to. Jedną rzecz, taki tak żwir powinien gdzieś tu się znaleźć. Jak nie, to będzie problemik wielki. Żwir, żwir, gdzie tu jest żwir? Musi być gdzieś tu żwir, albo się wkurzę. Może tam jest żwir? Nie. Tam? Nie. Sprawdzę, czy się nagrywa? Nagrywa się. Subcio. Żwir! Wiedziałem, że gdzieś tu był żwir. Tak szybko se i pyk, wlazło. A patrzcie na to, co tu jest. Jak małe cośki wybiły szybę, to mam przechlapane. Nie wybiły. Patrzcie, co tu jest. Świat gremlinu. Poczekajcie. Opcje. Nie słychać nic. Tam sobie tak, muzyki nie potrzebujemy. Nie słychać dalej.
Ty, poczekajcie. Opcje, pole widok. Nie, poziom trudności to trudny, rozumiem, czułość, dźwięk. Wezmę tak. Umiem otwierać drzwi! A, okej. Słychać? Czekajcie chwilę. Zapisz i tryb. I pyk. Będzie dźwięk? Nie wiem, dlaczego nie ma dźwięku. Opcje, muzyka. Tak. Pole widzenia 71. I nie słychać dźwięku, no cóż. Nie ma dźwięku, ale mikrofon jest. Może to wycisza ten dźwięk. Ale nie sprawdzę teraz. No cóż. No to teraz odcinek bez dźwięku będzie, ale tam następny, trzeci odcinek będzie znów z dźwiękiem. I w każdą sobotę będzie odcinek Minecraft na modach. Zaraz pokażę, jakie budki skraftujemy sobie nie, zaraz. Bo mamy trochę złota. Okej. Jakby co, tylko paska i nic nie mogę wyciągać. Klikam. Mogę tylko patrzeć, jak się... O! Teraz zobaczyliście, że ja to wyciągnąłem. Wkładam, znika. Gdzie są te fajne buciorki? Tu mam te fajne butki. O! Dzieci można mieć! I obrączki. Ole jaja. Zapomniałem. Gdzie te fajne buty? O, tu są. O, te fajne buty. Patrzcie, jak... Trzeba mieć złote piórka. Złote piórka się robi tak. To pokażcie to. Tego się nie da skraftować niestety. To ma... Znajdą się u nas gdzieś 4 piórka. Co musimy iść upolować. Nie skacz tak. Tu, szlak. Nie mamy piór. Nie bij mi psa! Nie! No nie, patrz. Ciekawe, co z strusia wyleci.
Pióra? Rekin już tu. O! Owca za... Jest... Nie, przepraszam. Masz za to zjedz sobie to. Wioska, obóz, kremliny, obóz. O, jak? To ty? Ty, to ten niedźwiedź ten. Dobra, jak znajdę... O, może... Kura. Proszę, daj 4 pióra. 2. To już chcę jedna albo... Już chcę jedna albo dwie kury. MFXD. O, daj mi. Daj mi 2 pióra. To już tę jedną kurę trzeba znaleźć. O, larwa. O nie! Przed zachodem słońca trzeba kurę znaleźć. Szybko, szybko, kura, gdzie jest tu jakaś kura? Znajdźcie mi tu kurę jakąś, dajcie mi kurę. Dajcie mi kurę. No dawaj, gdzie tu jest jakaś kurcak? Jest kurcak! Ten dał 2 pióra. Uciekam do domu teraz. To już to umarł. Szybko, trzeba teraz uciekać do domu. Ała, struś mnie zaatakował. Idź! Siedź na dworze. Pilnuj pies w domu. Idź! Śpimy. Dobra, już wróciłem po cięciu, odzyskałem itemy. No, 6 razy zginąłem, nawet możliwe, że więcej, ale 15 złota mamy teraz. Od razu zrobimy zapalniczkę, odpalimy portal. F. Pyk. Szlak. Kratkę za wysoki jest. No to ten. Pióra trzeba zrobić.
Ale łapię kubek.
Pyk, piórka. Bierzemy sobie pióra. Wokół złota, to trzeba przez złoto. Pyk! Oj, wypadło. Chowamy te śmieci do ekwipunku. O, potionka życia. To zostaje nam. To idzie do środka. Pyk. Pyk. Co? Patrzcie na to. Już mamy buty. Po co? Jakie? I po co ja te buty zrobiłem? Patrzcie na to. Pyk. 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 I pyk. I nic HP nie straciłem. Dobra, teraz poprawimy portal. W następnym odcinku zrobimy portal do nieba. No. Bo w tym nie zdemy już. Okej, trzeba wziąć sobie jakiegoś budulca. Pyk. Noc się robi pięknie, to sobie pójdziemy spać. Na ile to może się niszczyć? Ajajaj. Jeszcze dwa tylko klocuszki musimy. Typ, lisy polują na psy. Mój pies jest przed domem. Zabili go? Zaraz sprawdzę. Nie, dobra, żyje sobie. Żyje jeszcze. Spać. O, teraz on śpi na podłodze. To ona teraz będzie musiała ginąć se. Ty, jak on wstał szybko. A jak ja go biłem, to żona spała. Jakie jaja. Oj, lak. I teraz... Pyk. Nie. Szlak. Prędzej czy później gdzieś się stąd przeprowadzimy, ale na razie tu będziemy żyć.
Pyk, pyk i pyk. Portal. Yeah. I wbijamy. Zatem, czy coś jest w netherze, czy nie ma nic. I będzie coś, czy nie będzie. Taki stary, ponury nether głupi. Huh. Okej. Jestem pod ziemią. Tym gdzieś pod ziemią albo nad ziemią. Dobra, lawa tu jest. Dobra, weszło. Ty, gdzie my jesteśmy? No nie, w następnym odcinku to sprawdzimy. To już końcę. Pa, pa wszystkim.